Dzień dobry, witam Was serdecznie z Kuala Lumpur, stolica Malezji. Zapraszam Was na film, w którym pokażemy nas naszą około półtora dniową wycieczkę po właśnie tym mieście. Właśnie przylecieliśmy, jak widzicie na lotnisku oczywiście zaczynamy naszą podróż, a jutro wybieramy się na wybory tutaj. Także zapraszamy na film. Podróż, zapnijcie pasy i wygodnie się rozsiądźcie i podróżujcie z nami. Zapraszam. No i naszą podróż zaczynamy w sumie od tego, jak dojechać do miasta. Wybraliśmy pociąg, kupiliśmy takiego sobie travel passa, wygląda on tak. Mamy w tym przejazd pociągiem jakimś tam ekspresowym do miasta i do tego jeszcze bilety ważne na większość, met-, większość metra, większość linii metra po mieście. Zapłaciliśmy za to jakieś siedem, siedemdziesiąt złotych tak za osobę. Tutaj bilet na pociąg kupiliśmy w jedną stronę, można było w dwie, ale wracać będziemy, chcemy taksówką sobie na lotnisko, także zrobiliśmy tak, że kupiliśmy bilet w jedną stronę na pociąg do miasta i dwa dni możemy, czyli dzisiaj i jutro jeździć metrem po mieście. Większości, e, większość e, linii obsługuje to, ale nie wszystkie. Jeszcze nie wiemy do końca co z dziećmi, dowiemy się jak dojedziemy do miasta. Na pociąg nie musieliśmy za nich płacić, zobaczymy jak będzie z metrem. E, także zaraz idziemy na pociąg i jedziemy. Jesteśmy w pociągu, zaraz ruszamy. W międzyczasie pokażę wam właśnie na ulotce. Jest tak, że jeżeli chcecie jechać w jedną stronę właśnie na z lotniska, na przykład albo na lotnisko, to siedemdziesiąt pięć tych ich waluty, to jakieś około siedemdziesiąt złotych, dwie strony sto dwadzieścia, czyli jakieś sto osiem złotych. No i to jeszcze obejmuje dwa kalendarzowe dni jeżdżenia właśnie po, po Kuala Lumpur. Tu nam pan zaznaczył, już wam pokazuję na ulotce, na ulotce, widzicie, te, te co są ptaszkami, to te linii metra można używać, a X-ami tych, co nie można. Jeszcze dowiemy się jak z dziećmi, tu w pociągu bezpłatnie, do szóstego roku życia. Pociąg ma podobno jechać sto sześćdziesiąt na godzinę, także, także już wypatrujemy, już ruszyliśmy. Ruszamy z lotniska. Papa, lotnisko, do zobaczenia za dwa dni. Tak wygląda pociąg. I po równo trzydziestu trzech minutach dojechaliśmy na dworzec centralny. Jak się jechało?
Spoko, bardzo fajnie.
Szybko.
Normalnie.
Wi-Fi było. Działało.
Tak.
Teraz musimy, tak, musimy tu poczekać.
Było fajne.
Kolejka do windy. Także czekamy. Musimy się przesiąść na metro. Tak nas wita dworzec w Kuala Lumpur. Takim muralem. No nam się podoba. I kawałek dalej. Dzień dobry w Malezji. Po raz kolejny.
Nasze pierwsze jedzenie na szybko. Dzieci zapragnęły sobie kurczaczków takich. No to przyszliśmy jakieś coś a la K F C powiedzmy. Tu są jakieś takie kurczaczki właśnie. Trochę ryżu, jakieś kimchi, frytki. Jeszcze czekamy na kimslaw, tak, zamiast kolesłowa to jest kimslaw.
Kim, Kimslaw.
Jakie kurczaczki jeszcze czekamy?
Moje.
Z kością, tak? Bo Czesia lubi z kością, Ula lubi bez kości, tak? No właśnie, smacznego. Znaleźliśmy wejście do naszego metra, będziemy jechać L R T linią różową, a tam jeszcze jest H T M, to są jeszcze inne kolejki, więc my sobie właśnie tutaj linia różowa, będziemy próbować jechać. Jest i nasze metro. Metro, kolejka, nie wiem sam jak to nazwać. Wsiadamy, jedziemy kilka stacji i będziemy w hotelu.
Tata, ale jak?
W metrze sporo ludzi. Klima rozwalona na fulla, dlatego ja założyłem bluzę. Ula dzielnie stoi. No i zaraz dojedziemy. Dojechaliśmy. Cześć, o to zauważyłeś, że w metrze czego?
Nie ma gry, nie ma kierowcy!
Nie ma maszynisty.
A kto prowadzi?
Met...
Gdzieś kto prowadzi pociąg?
Komputer!
A, komputer samo jeździ. Także idziemy szukać naszego hotelu. Dotarliśmy do hotelu jakieś cztery minutki od stacji metry, więc bardzo blisko. Zobaczcie, co tu się dzieje. Nie wiem, ile ten hotel ma pięter. Ciekawe, na którym my będziemy mieli pokój. E, pokażę wam oczywiście ten hotel. No i tutaj w ogóle same takie wysokie budynki. Jutro będę więcej ponagrywał, jak będzie jasno. Tymczasem idziemy się meldować. Tak jest wejście. No, tu wygląda zacnie. Zacnie. Dzieci siedzą, czekają. Ewelina nas melduje.
Tu jest kawałek korytarza i wchodzimy do pokoju. My mamy pokój dwa tysiące trzysta trzy, to jest na dwudziestym trzecim piętrze. Wchodzimy. Teraz właśnie przejęłam telefon od Cześka. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Mamy taką kartę, którą tutaj wkładamy, prąd nam wtedy działa. I wchodzimy. Mamy kuchnię. Jest taka duża lodówka. Jest nawet płyta taka do gotowania. Mikrofala. Mieliśmy dwie wody i dwie herbatki, i dwie kawy. Jest zmywak, płyn do zmywania, także elegancko. Są, widzę, jakieś nawet talerze, kubki, coś tam. Jak ci się podoba?
No elegancko.
<laughs> Idziemy, idziemy dalej.
Jutro jeszcze widok będziemy musieli pokazać, no bo dzisiaj już ciemno, nie?
Tak, dzisiaj już jest ciemno i tutaj mamy sypialnię z takim oknem na salon. Sypialnia jest z podwójnym łóżkiem. To jest ogólnie pokój dwuosobowy. My tu jesteśmy we, czwor-, we czwórkę. Jest ok. Rezerwowaliśmy to przez Agodę. Tutaj wchodzimy. Mamy, e, mamy safe. O, nawet Koran jest, proszę bardzo. <laughs> Po angielsku.
Mamy tutaj safe, szafa, w której się zapala światło, także elegancko, też fajnie. O, jest nawet, e, nawet jest do modlenia się dywanik.
Mamusiu, też mamy witaminki dla chłopczyka i dziewczynki, jak mają kas.
No nieźle. Jest. <laughs> Tak, kupiliśmy witaminki na kaszel. Jest żelazko, jest deska do prasowania, tutaj em, taki na, na pranie kosz. Mm. No to ciekawe, to pierwszy raz widzę w hotelu, żeby był e, taki właśnie dywanik e, dla muzułmanów do modlenia się. Okej, wchodzimy do łazienki. No i mamy całkiem sporą łazienkę, kibelek, e, jest też umywalka, tu mamy jakieś mydełko, jest też wanna, szampon, e, żel pod prysznic, wyglądają całkiem fajnie. Są ręczniki, wiadomo, prysznic. Także też fajnie. Pokażę Wam, jak wygląda salon. Tutaj już kawałek widzicie z tego okna. No ale my przechodzimy tędy. I tutaj mamy taki stolik, żeby sobie posiedzieć, zjeść coś. I jest też taka sofa. Ona nie jest rozkładana, więc jakoś tutaj będziemy się musieli pomieścić. Jest telewizor, stolik. To jak widać jest taki pokój łączony z pokojem obok dla rodzin. My wiadomo nie mamy dwóch pokoi, więc on jest teraz zamknięty. No i tu też jest taka klimatyzacja ogólna. I e, tu jest strzałka. Ciekawe, czy to jest strzałka, w którą stronę się modlić, czy o co chodzi. E, no i tutaj mamy balkon. Balkon jest nieotwierany. Nie można tam wyjść, wyjść na zewnątrz. Widok jest taki. Dzisiaj to jest ciemno, więc średnio coś widać. E, pokażemy Wam jutro. Jesteśmy wysoko, dwudzieste trzecie piętro. Mm, nie da się wyjść na ten balkon. <laughs> Także też ciekawie. No i tak to wygląda. Co tam szukasz? Jakiegoś kanału?
No, Asian Food znalazłem.
Asian Food? Okej. Ten hotel Perdana w Kuala Lumpur e, rezerwowaliśmy przez Agodę. Zapłaciliśmy za dwie noce sto euro ze śniadaniem. To, ten pokój nazywa się Studio Queen Room.
Przyszliśmy zobaczyć jeszcze, w jakich godzinach jest siłownia. No i proszę bardzo, siódma do dwudziestej trzeciej, a kobiety od dwudziestej pierwszej tylko do dwudziestej trzeciej. Hmm, co o tym sądzicie? Aczkolwiek siłownia wygląda na bardzo fajną, więc pewnie to to przyjdę.
Tak tylko w skrócie wam pokażę. Dużo maszyn, dużo do ćwiczenia. <laughs> Siódma rano, przyszedłem poćwiczyć na siłownię. Nie mogę już i tak spać od dwóch godzin. No i zobaczcie, ta siłownia naprawdę jest fajna, powiem wam szczerze. Jest naprawdę dużo wyposażona. Naprawdę super. Także trzeba się trochę poruszać. A dzisiaj od rana póki co Kuala Lumpur płacze. Zobaczcie, jaka pogoda. O, mam nadzieję, że się później rozpogodzi. Miłego dnia.
Obudziliśmy się, spało się super. E, właśnie idziemy na śniadanie, musimy wyjść z hotelu i tutaj e, obok jest restauracja. Śniadanie jest od szóstej trzydzieści do dziesiątej trzydzieści. Mamy wliczone w cenę, także idziemy jeść. Wychodzimy na zewnątrz i e, mamy tutaj właśnie śniadanko, także wchodzimy do środka. Sporo ludzi widzę jest. A zobaczymy, co dobrego można zjeść. I pani nam zaraz znajdzie miejsce, więc też fajnie, że, że, że wiemy, ile osób ona nas prowadzi. Widzę, bułeczki się pieką. Zaraz usiądziemy sobie gdzieś. Jest naprawdę dużo ludzi, dużo się dzieje. Jest teraz godzina ósma trzydzieści, dziewiąta, także chyba szczyt wszystkiego. Można na zewnątrz, można w środku. Idziemy. Tutaj jeszcze widzę też coś tam robią. Teraz będziemy oglądać. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie smażą roti, takie puste. O, tutaj są usmażone i do roti możemy sobie nabrać takiego sosiku. Tu jest curry, a tu jest warzywne curry. I tu mamy jeszcze ten sambal taki ostry dodatkowo. I to jest takie typowe tutaj malezyjskie śniadanie. Można też sobie zażyczyć jajka, omlet, jajecznice sadzone albo jakieś tam z dwóch stron sadzone. I tutaj różne są dodatki do wyboru. I tutaj mamy też jajka. Co to za jajka?
Nie wiem, half boiled egg jest takie coś.
Czyli takie pół twarde, pół miękkie.
Zobaczymy. Podpatrzyłem, jak robią to lokalnie.
<laughs> Jak robią miejscowi. Oni to roztłukują. Wrzucają do miseczki.
O.
Czekaj, bo zasłaniasz ręką, a nie wyszło.
Nie poszło. Nie po... O, udało się.
O, wyszło.
I polewają sosem sojowym.
Okej. Sos sojowy.
No nie wiem, spróbujemy.
I mieszają chyba, czy tak jedzą?
Nie wiem, tak zabierają.
No dobra, no to zjadaj.
Zobaczymy. Zobaczymy. To jest takie muleba, zobacz.
O.
Żółtko, widzisz?
Mhm. I jak z tym sosem sojowym?
O. Jakbym posolił trochę.
<laughs>
Ciekawe, no.
To wzięliśmy też właśnie tego roti z tym curry. Ula ma omleta, a Czesio ma makaron z sosem pomidorowym i z parmezanem.
<laughs> Co tam sobie nałożyłeś ciekawego?
Jakieś różne do próbowania. Samoski, jakiś makaronik, tu jakiś sosik.
Aha.
Nie wiem, będę próbował.
<laughs> Przyniosłam tutaj na spróbowanie składniki do nasi lemak, czyli takiego mm, typowego malezyjskiego dania. Już wam pokażę. To są e, suszone sardele, czyli jakieś anchois, sardynki, ryż. Tu jest jakiś sambal specjalny do tego nasi lemak. Tu są jakieś orzeszki, jajko i ogórek. Tak podpatrzyłam, jak inni nakładali, to nakładali to. E, I to się chyba wszystko miesza i się je. Teraz będę próbowała. Tutaj mamy część drugą z jedzeniem. Są świeże warzywa, pomidory, ogórki, tylko ogórki są z ostrą papryczką chyba. Jest też cebula, jakaś sałata, kukurydza, groszek. Mamy też różne sosy. To wszystko jest podpisane, jakiś sezamowy, francuski. Jest ser żółty, tu jeszcze była szynka, ale właśnie chyba poszli ją dołożyć. Mamy tutaj, to pokażę wam później, a tutaj mamy taką część, gdzie możemy sobie zrobić nasi lemak. Jest to takie typowo malezyjskie danie. Tutaj mamy ryż. Tak, nakładamy ryż, tak jak widzieliście u mnie na talerzu. Mamy orzeszki, bo tu mamy jakieś składniki właśnie na nasi lemak. Tu mamy takie prażone orzeszki. Mm, tutaj mamy sardynki właśnie suszone, jajko i taki sos sambal nasi lemak. To wszystko mieszamy i jemy. No mi to tak średnio podeszło, ale nie ma tragedii. Tu jakieś kolejne danie, to są jakieś kurczaki w sosie, to jakiś makaron smażony na ostro. Tutaj mamy samosę, takie pierożki z warzywami i do tego jest sos jakiś taki słodko-kwaśny. Tutaj mamy część słodką, jakiś chleb, maślany pudding. Tutaj też jakieś takie małe coś słodkiego. Tutaj są jogurty, owoce, czyli mamy arbuza, którego już nie ma, i melona. Z drugiej strony tutaj mamy parmezan do posypania, na przykład takiego właśnie makaronu. On jest dobry, nie ostry na szczęście, dobry dla dzieci. Tutaj są kawałeczki wołowiny, ale albo się skończyło, albo zaraz będę dokładać. Tutaj mamy e, ziemniaczki smażone, kiełbaski z kurczaka, paróweczki i e, gotowana fasolka w sosie pomidorowym. Tu mamy część, gdzie możemy sobie zrobić płatki z mlekiem. A tutaj jakieś takie dodatki e, tofu. Są dodatki chyba do... Aha, bo tutaj jest ok. Tutaj mamy jakieś czyste porridge. Co to jest czyste porridge?
Em, to jest jakaś taka ryżanka chyba, nie wiem. I tutaj do niej są dodatki. Dodatki jakieś smażone coś, <laughs> orzeszki, em, szczypiorek, tofu, jakaś ostra papryczka. Także to jest taka jakaś, nie wiem, zupa. A tutaj możemy sobie ewentualnie jeszcze zrobić makaron jak chcemy i też mamy różne dodatki. O, baba ganusz na przykład, kuskus, tutaj jakieś orzeszki i hummus. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o takie jedzenie na ciepło. I tutaj jeszcze z drugiej strony mamy też właśnie świeżo wypiekane bułeczki. O, właśnie tu nie ma, one wszystkie się teraz pieką, jakieś croissanty czy z czekoladą. A tutaj możemy sobie zrobić kawę, herbatę, są ekspresy. I tu jeszcze jest część jedzenia na słodko, dżemy, masło orzechowe, tosty. Możemy sobie tutaj właśnie zapiec chlebki.